U was też takie załamanie pogody. Chciałem dzisiaj składać dalej ten ciągnik, ale dzisiaj to raczej nie da rady. A mówicie, że nuda, bo nie ma filmów. Tak więc witam was w kolejnym odcinku, gdzie pokażę wam chociaż jak kończę już, to prawda, bo chciałem wczoraj nagrywać, jak robię ten pałąk tutaj do oświetlenia, ale no wczoraj była noc, przy czołówce robiłem. No i co, nie obeszło się bez obrysowania lakieru. A mam nadzieję, że to prawie ten pałąk zasłoni. Kurde, co ja się tutaj <laughs> nawalczyłem, żeby to zmontować. Boże święty. Ja to chyba przymiarki były 5, 6, 7 albo 8 razy. Wkładanie, wyjmowanie, wkładanie, wyjmowanie, wkładanie, wyjmowanie, jak nie wiadomo co, nie? Chciałem dzisiaj jeszcze ciężarki złożyć, kupiłem śruby, wszystko jest, ale co, <laughs> pogody nie ma. Ciągnik stoi na dworze, wszystko moknie. Chciałem jeszcze lewarek przerobić i wykombinowałem tak, że go tu odetnę, to odetnę tu i obrócę to i on będzie mniej więcej w tym samym miejscu, tylko że to zgięcie będzie tak i tak będzie szło i to będzie takie najrozsądniejsze wyjście, żeby to szybko i dobrze zrobić, bo nie będę przecież tego całego orbitrola teraz tak, przestawię orbitrol, przestawi mi się kolumna, przestawi mi się kolumna i będzie pasować maska, a to już jest wszystko zmontowane i pociągnie jedno za drugim, a od drugiej strony go nie obrócę tego orbitrola, a tak jak mówiliście, no, że 60 ma nieco skręcone, że te wyjścia są tu z boku, nie? A to jest właśnie 40 skrzynia i kurde, to jest taki kundel ten traktor, że tu wszystko jest, w każdej parafii właśnie są części, ale zobaczcie, jak on ładnie w tym deszczu wygląda ten lakier. Ja pitole, to będzie kawał ciągnika. A tu wam już pokazuję, co tu wyszło. Jest tu bałagan z tej ziemi. Wziąłem tablicę, kurde, do przymiarki, bo kurczę, o, tu będzie, sobie wykombinowałem miejsce na tablicę rejestracyjną i tak właśnie się to prezentuje, gdzie to wszystko zostało pomocowane. Ja to wczoraj już to prawda miałem pomalowane, ale potem do domu przyjechałem i sobie tak myślę, bo wczoraj chyba do 11 walczyłem, czy nawet jeszcze później, i sobie tak pomyślałem, ja pierdzielę, a miejsce na tablicę, a mocowania błotników, no bo to lepiej tu zrobić, żeby to już było na tip-top, żeby to ładnie trzymało. Ale też widziałem komentarze: Kazik, czemu nie szlifowałeś spoin? Tam gdzie musiałem, tam szlifowałem, tu gdzie błotniki mają przyjść i w ogóle, ale powiem wam tak, taka spoina, nie? Jest elegancka, nie? Jest mocna, wytrzymała, estetyczna. No i co? A tak samo tutaj zeszlifowałem, bo tutaj to miejsce może być narażone na jakieś skaleczenia czy coś i też zeszlifowałem, ale zobaczcie, tym spoinom nic nie brakuje, a zawsze to będzie mocniejsze. No i przede wszystkim od razu wczoraj nie powierciłem otworów, bo mi się nie chciało, a dzisiaj już powierciłem otwory i także dzisiaj już są otwory. A wam powiem jeszcze jedną taką małą rzecz, bo widzieliście, światła to jest z Horpola były zamówione, nie?
I powiem wam, dobrzy ludzie istnieją. Odezwała do mnie się firma Horpol, bo ogólnie powiem wam tak, jakby wam to powiedzieć, dałem TikToka, nie jestem tutaj z tym robieniem i że takie owakie światła i oznaczyłem ich na TikToku, nie? No i oni zobaczyli, no kurde, taki fajny projekt. Nie może się obejść, że na jednym kogucie, no gdzie tam na jednym kogucie, no to jest tam słabizna, nie? Ale żeby było tego mało, doślą mi kogut, no i mocowanie miałem, to mi mocowania też doślą, ale coś jeszcze doślą, także to jest dla was, jakby to powiedzieć, zagadka na ten odcinek, co jeszcze dojdzie. Powiem wam, że doda pewnie jakieś plus 5 albo plus 10 do mocy, nie? Także wiecie, to będzie coś takiego fajnego, co ogólnie tak chciałem mieć, no bo tak wiecie, no tak ten, ale skorzystałem z okazji, jest fajny, także bardzo dziękuję firmie Horpol za docenienie tego to fajnego projektu i mówili, że bardzo fajny projekt i że fajnie, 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 fajnie. Także co, ja tutaj już mam to mniej więcej przygotowane, wisi sobie. No i będę to pomału malował, nie? Także co, chcecie jakiegoś małego timelapsa? Ja muszę jeszcze włączyć sprężarkę. To wszystko jest wyczyszczone. No i ogólnie fajnie, że to wyszło, że będę musiał jeszcze raz to pomalować, bo będzie to ładniejsza, grubsza warstwa. To już jest pierwsza położona. A powiem wam tyle jeszcze, że to są farby poliuretanowe, nie? I ogólnie nie trzeba stosować do nich podkładu, z tego co mi tam mówiono. I że to można stosować jako podkład. Pierwsza warstwa, tak jak tu w tym przypadku, a i druga może być taka sama, tak więc bez problemu możemy malować i powinno to być wszystko ok. I co, działamy dalej. Jeszcze ogólnie mówiłem, że ten ciągnik miał być na Kielcach, ale jak widzicie, to wszystko się poprzeciągało i niestety nie będzie na Kielcach, ale zobaczymy, może mi się uda na jakiś dzień wyrwać na Kielce, chociaż, bo tu kurde dostaję codziennie pełne wiadomości. Cześć Kazik, czy będziesz na Kielcach? Czy będziesz na Kielcach? Czy będziesz na Kielcach? A może będziesz na Kielcach? A gdzie będziesz na Kielcach? A kiedy będziesz na Kielcach? I tak w kółko, i tak w kółko, i tak w kółko, aż mi w gardle zaschło. Tam jest gdzieś woda, za chwilę łyka wody wezmę. I jestem tak dzisiaj pozytywnie nastawiony, ale ogólnie jeszcze mam jedną taką robotę, którą muszę zrobić na dworze. Jest to do złożenia, mam taką ładowarkę teleskopową i ogólnie ciężko mi się trochę tak tam jedzie, bo straszna brzydka pogoda jest, widzieliście jaka, a ta ładowarka została rozebrana na dworze i będę to musiał rozłożyć na dworze, chociaż żeby tą pompę wtryskową włożyć i żeby odpalić gdzieś wjechać w podwiatę, to by jeszcze tam te chłodnice, wszystko już pozakładał i byłoby z głowy, ale mam nadzieję, że to w miarę szybko pójdzie. Tak więc ja to maluję i jadę tam na robotę.
Dobra, to co? Zrobię wam takiego szybkiego timelapsa z malowania i widzimy się już pod koniec. Taki szybki, na szybko, na krótko odcinek relacjonujący to, co tu się działo. I bo mówicie, że nie ma odcinków, nie ma co oglądać, to ja wychodzę naprzeciw was i ten odcinek cały dzień, cały odcinek to będzie przegadany, bo no gdzie tu co robić, kurde. Jak to brzydko jest, jak smok. Brzydko jest. Ale za to traktor ładny, nie? Traktor ładny. To jakby ktoś się pytał. O kurde, patrzcie tam, patrzcie, patrzcie tam. Się ktoś dał kaszubskim skrótem. Kurier pewnie na nawigacji jedzie. I ja pierdziela, tam ledwo traktorem idzie jechać. <laughs> Masakra. Dobra, się pytaliście o te koła. Te koła, one ogólnie tak sobie myślałem koło tysiaka, ale jakby ktoś dał 700, tak one stoją, brać je i tyle. Żeby mi już tutaj nie zawadzały. To nie są moje koła, to są koła teścia, tak więc out. Out z tym, żeby mi tutaj to nie zawadzało. Ja się biorę za malowanie, najpierw muszę umieszać farbę i jedziemy z tematem, a tu kapie mi na kamerę, tak więc biorę się do roboty. No i teraz już chwilę potem, gdzie już wróciłem <laughs> z roboty. Brrr, Jezu, jak zimno dzisiaj, tak brzydko jest, wymarzłem, ale zobaczcie, jak to wygląda. Już wyschło, można dotykać, a dosłownie były to, nie wiem, 2-3 godziny. I taki już oto element będzie można spokojnie montować. I nie będzie wstydu, co? Jesteście ciekawi, jak to wygląda na ciągniku? Będzie naprawdę pięknie. O, to będzie pięknie wyglądać. Już widzę to oczami. Wczoraj to tylko w nocy przymierzałem, gdzie było ciemno i było naprawdę git. A dzisiaj, jakbym to zamontował, tylko że już jest ciemno, jest brzydko. Zobaczcie, jak jest brzydko. Cały czas śnieg z deszczem pada. Jutro chcę go zmontować na tyle, żeby już można było nim jeździć i mam nadzieję, że mi się to uda i go wstawić tu i dokończyć całą elektrykę. Elektryka będzie ciągnięta, tutaj tym oto otworem wejdzie przewód pięciożyłowy. Dwie żyły do halogenów, jedna żyła masowa, jedna do koguta i jedna pozycja do pozycji do podświetlenia tablicy rejestracyjnej.
Tak więc jest tutaj trochę przewodów do ciągnięcia, jest nieco będzie rozbudowana ta cała elektryka, ale mam nadzieję, że będzie wszystko ok. Jeszcze teraz będę musiał dokupić taką zaślepkę, bo tu będzie cała rozdzielnia i tam będą wszystkie te przewody łączone, tu będą wszędzie wprowadzane, będą tu łączone, żeby w jednym miejscu one były łączone, a nie żeby to gdzieś tam jakoś się z tym bawić, a tu od dołu będzie ładna tylko zaślepka wkładana i nie będzie to w niczym przeszkadzać. No, także tyle w tym odcinku takim, aby nie było nudy na YouTubie, jak to mówicie, i że więcej teraz na TikToku nie jest, ale no niestety, no kurczę, TikTok to biorę telefon, pach, pach jest, nie? A YouTube to muszę się do komputera wszystko pozgrywać i to jednak troszkę więcej czasu poświęca, ale nie chciałbym za was zaniedbywać i postaram się z montażu jak najwięcej nagrać. Przede wszystkim jak najwięcej nagrać z instalacji, bo o to mnie często prosicie, oraz dajcie znać, co mogę wam pokazać, co wam by się przydało. To dajcie znać w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć podczas tego montażu, to wam będę to pokazywać, a na tą chwilę kończę już ten odcinek nieco skromny, ale mam nadzieję, że wybaczycie mi to małą taką takie małe niedysponowanie, bo jest taka brzydka pogoda i że następne odcinki będą tylko lepsze. Będzie siew nawozu, będzie uprawa, będzie dużo się działo, ale przede wszystkim trzeba będzie Fenda już zacząć potem składać, a muszę jeszcze najpierw dorobić te koła, żeby można było go złożyć i żeby już chodził, żeby można było też nim tam tak fefru dać, tam nie, wiecie o co chodzi. Także dziękuję wam za dzisiejszy odcinek i do zobaczenia. Trzymajcie się, do następnego, cześć.